Mamy możliwość zapoznania się
Tu jest audyt, proszę bardzo, panie redaktorze.
z audytem.
Tu jest audyt.
Nie do końca podołał działalności.
To administracja pana nie podołała.
Najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że nastąpiło pomylenie pojęć, a więc ktoś nie zrozumiał, że Klub Integracji Społecznej, a w tym momencie te osoby, które były odpowiedzialne za zarządzanie tym klubem, zresztą jedna z tych osób jest tutaj, i jest elementem stałym OPS-u. I to pani kierownik podpisuje z państwem umowy, a nikt inny. I to pani kierownik zarządza Klubem Integracji Społecznej, bo tak on jest zapisany, proszę państwa.
Ale przez 10 lat gdzie pani kierownik była?
W tym zakresie nic się nie zmieniła.
Gdzie jest 10 lat temu, gdzie była nasza pani
Ja, proszę
Pan pociąga
kierownik?
państwa, nie
za sznurki razem z Janczurą tam, w swoim
Pytamy się.
będę, proszę państwa, odpowiadał za 10 lat moich poprzedników.
gabinecie. No.
Ja mogę odpowiadać za 5,
Ale był OPS!
OPS był.
tak? Nie, ja byłem zwierzchnikiem OPS-u.
Nikt się nami nie interesował. Teraz da pan wstyd zniszczyć? Matki samotne, wychowujące dzieci, 15 godzin pracować?
Proszę państwa,
Na niańki mamy? Wynajmować skąd? Gdzie są zakłady pracy? Ja się pytam.
No właśnie, gdzie one są?
Powiedział pan ostatnio, zakład pracy jest otwarty w Łowyniu.
Rynek pracy otwarty.
Proszę mi pokazać, gdzie jest ten zakład.
Gdzie on jest?
pierwsza rzecz, którą powiedziałem, to powiedziałem to, że są firmy, które są chętne na zakup tego zakładu pracy.
Kłamstwa i tyle. Na każdych zebraniach sołeckich obraża pan nas. Na każdej wiosce są ludzie, którzy tu pracują.
Obraża I zamierzamy zaskarżyć pana.
I my mamy powiedzieć o rękawiczkach? Co są rękawiczki?
Będę, proszę państwa, jeżeli są osoby, ja widzę, że tu tylko na razie, jak na razie są.
Proszę, damy rękawiczki, proszę iść do pracy. Nie, bo to jest prawda. Nie, my mówimy. To jest prawda. Dlaczego to dochodzi? Pan chce nas wywalić wszystkich tam nad port? Jak szczury?
Opiekę wyrzucić na siebie nigdzie!
Proszę
Jakie tam są warunki w ogóle, tam socjalnych warunków
Państwa,
My nie chcemy takiego burmistrza i tyle!
ale macie państwo do tego pełne prawo.
I o to chodzi. I tak będzie.
Bardzo dobrze. Czy będzie, to się okaże, nie będę polemizował w tym momencie. Natomiast jeżeli pytacie i czytam to, co jest napisane na waszych hasłach, to nic w tym zakresie się nie zmienia. Chcemy pracy, państwo będziecie...
Szefie, tu jest 2700 głosów poparcia.
2300!
Dla nas 300, dla
2300!
2300!
I ja też jestem tym elementem poparcia.
nas wszystkich. Powoli, powoli.
Połowę człowieku już masz!
Niech mnie pan nie obraża, bo wszystkie te partii
Połowę już masz!
Jeszcze parę miesięcy, parę miesięcy.
poznałem, a stwierdził pan, że ja nic nie robię, przykładowo przez
Gdzie?
Tak, my w ogóle nic
Gdzie
11 lat.
nie robimy.
to ma pan napisane?
Że nic.
Nic.
Tak pan twierdzi.
Twierdzi
Gdzie pan to
Nawet w tym
tak pan.
słyszał?
To są pomówienia.
audycie.
Tak?
Pan
Czy ja w audycie napisałem choć słowo?
Nie było nic robione przez 10 lat!
tak się pan wykręca, że nic nie robiłem.
Tak pan powiedział!
Proszę mi powiedzieć, gdzie jest to zapisane, że ja
Tak pan twierdzi.
No, a w
powiedziałem.
Ale czy tak pan twierdzi?
gazecie ostatniej jak było robione?
Co było napisane?
Co było napisane?
No proszę powiedzieć.
Po prostu pan kłamie!
No to proszę
Kłamie!
Kłamca!
wskazać co?
Kłamca!
No, to jest.
Kłamca! Kłamca!
Kłamca! Kłamca! Kłamca! Kłamca! Kłamca! Kłamca!